Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w ten niedzielny poranek i zapraszam na aktualne wydanie Board News, z którego jak zawsze dowiecie się o wszelkich nowościach, zapowiedziach, przedsprzedażach i wszystkim tym, czego warto nie przeoczyć, a co dzieje się w świecie gier planszowych, i spróbuję Wam to jak zawsze podać właśnie w formie dzisiejszego odcinka Board News, który mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeśli tak, to super, jak sami wiecie, zostawicie kciuka w górę. Przy okazji przypomnę Wam, co działo się w minionym tygodniu na On Table. Otóż w piątek pokazałam Wam kilka nowości w ramach najnowszego odcinka premier, a więc zerknijcie sobie na to wydanie. Natomiast w środę pojawiły się Wasze wybory, jeśli chodzi o top listę ulubionych gier maja, a także dziesięć najlepszych eurogier z klimatem. Już teraz zapraszam Was do kolejnej gry miesiąca, tym razem miesiąca lipca, który dopiero co się rozpoczął, więc o aktualnych nagrodach opowiem Wam w następnym wydaniu Board News, natomiast to dzisiejsze już możemy zaczynać. Już w sklepach z planszówkami możecie szukać gry Marvel Dagger, bowiem w minionym tygodniu odbyła się premiera tej planszówki od wydawnictwa Rebel, czyli kooperacyjnej gry dla od jednego do pięciu graczy, a sami gracze w trakcie rozgrywki będą wspólnymi siłami realizować misje, pokonywać przeciwników oraz mierzyć się z ostatecznym arcywrogiem, a wszystko po to, aby uratować świat. W grze dostępne będą różne postacie znane ze świata Marvela, a każda z nich będzie dysponowała unikalnymi zdolnościami i artefaktami. Kto z Was lubi taktyczne gry karciane i przygodę, tego z pewnością ucieszy najnowsza zapowiedź od wydawnictwa Rebel, karcianej, strategicznej gry, która ma proste zasady, a jednocześnie daje dużo możliwości strategicznych. Tą grą będzie Leśne Rozdanie, a podczas rozgrywki celem i zadaniem graczy będzie stworzenie ekologicznie zrównoważonego środowiska dla fauny i flory. Zagrywanie kart drzew rozbuduje las gracza, który może dodatkowo ubogacić różnymi zwierzętami, roślinami i grzybami. Dodatkowo, jeżeli uszanujesz preferencje mieszkańców lasu, zdobędziesz jeszcze więcej punktów. Ale pamiętaj, że niektóre stworzenia wolą towarzystwo swojego własnego gatunku, a innym bardziej zależy na konkretnym siedlisku czy też konkretnym pożywieniu. Celem tej gry jest realizowanie wyznaczonych przez misję zadań, pokonywanie całych hord zombie, a także ratowanie postronnych bohaterów, którzy znaleźli się w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie. Natomiast w dobrym momencie i w dobrym miejscu znajduje się próbny egzemplarz Marvel Zombies Rewolucja Bohaterów, czyli niezwykła odsłona linii Zombicide od wydawnictwa Portal Games. Jak informuje śląski wydawca, e-proofy właśnie zostały zaakceptowane przez wydawcę. Należy chwilę poczekać na egzemplarz próbny i na zielone światło do jego produkcji. Marvel Zombies Rewolucja Bohaterów to kooperacyjna gra, w której od jednego do czterech graczy wciela się w ostatnich ocalałych superbohaterów walczących z zombie bohaterami i hordami zombie, które kontrolowane są przez mechanikę gry.
Jak informuje wydawnictwo Portal Games, epicka historia cywilizacji do rozegrania w dwie do trzech godzin będzie miała swoją premierę już w najbliższym tygodniu, czyli gra Mozaik. Jeśli macie ochotę rzucić okiem, jak prezentuje się zawartość tego sporego pudełka, to odsyłam Was bardzo serdecznie na naszą stronę Board News. Angelika pokazuje Wam unboxingi wszelkich planszowych nowości, w tym również Mozaik. Natomiast dla osób, które nie znają tej planszówki, to przypomnę, że to cywilizacyjna gra, w której mm, znajduje się wszystko: i technologie, i cuda świata, i miasta, ekspansja, zasoby, towary, złoty wiek, osiągnięcia, systemy rządów, przywódcy ze specjalnymi zdolnościami i wiele więcej, a każda decyzja formułuje los całej cywilizacji. Dopiero co, bo na tegorocznym Pyrkonie zostały ogłoszone kolejne nowości, jakie mają ukazać się na naszym polskim rynku za sprawą wydawnictwa Portal Games i wśród tych nowości były również fantastyczne fabryki. Już śląski wydawca informuje w ramach aktualizacji, że zostały zatwierdzone e-proofy zarówno do gry podstawowej, jak i do dodatku. Oznacza to, że pozostaje teraz tylko poczekać na egzemplarz próbny oraz akceptację druku tej gry. Dodam tylko, że Fantastyczne Fabryki to planszowa gra z mechaniką rozmieszczania kości i budowania silniczka. Gracze rozbudowują swój zestaw fabryk i rzucają kośćmi, których następnie używają jako robotników. Dzięki ponad trzydziestu pięciu typom planów mają do odkrycia naprawdę sporą liczbę twórczych i pomysłowych sposobów na sprzężenie fabryk, tak aby razem pracowały jeszcze wydajniej. Pozostając jeszcze u wydawnictwa Portal Games, jeśli oglądają mnie gracze i osoby, które czekają na dodruk dodatku do gry Podwodne Miasta, to mam dla Was, moi drodzy, dobrą wiadomość, która płynie właśnie od śląskiego wydawcy, który to informuje, że produkcja dodruku tego rozszerzenia, czyli Podwodne Miasta Nowe Odkrycia, jest już na ostatniej prostej. Już od najbliższego wtorku, czyli od czwartego lipca, możecie wybrać się do sklepów z planszówkami, aby tam zanurkować między półki, na których znajdziecie najnowszych władców oceanu. A więc jeśli chcecie zdobyć dominację, tym razem w wodzie, to będzie to od wtorku już możliwe na Waszych stołach. Przy okazji, jeśli chcecie zobaczyć, jak ta planszówka dla od dwóch do czterech graczy, która przedstawia koniec epoki lodowcowej i próby przystosowania się żywych stworzeń do nowych warunków, wygląda, jak prezentuje się jej rozgrywka, to właśnie do tej rozgrywki odsyłam serdecznie. Linka szukajcie w opisie poniżej. Jak informuje wydawnictwo Galakta, właśnie rozpoczęła się przedsprzedaż nowej gry od twórcy Pax Pamira, czyli drugiej edycji John Company, natomiast jej premiera przewidziana jest na drugą połowę lipca, a zatem w ramach przedsprzedaży możecie już tę planszówkę zamawiać. W samej grze gracze wcielają się w rywalizujące ze sobą rodziny, które dążą do zdobycia jak największej ilości wpływów w kompanii. Nowa edycja tej gry przynosi przede wszystkim odświeżone zasady oraz nowe komponenty. A teraz świetna wiadomość dla wszystkich fanów steampunka, jak również Lovecrafta. Jeśli nie zdążyliście jeszcze wcielić się właśnie w steampunkowe postacie ze świata stworzonego i wykreowanego przez Lovecrafta, to Galakta ma świetną wiadomość, bowiem właśnie rozpoczęła się przedsprzedaż do druku gry Machina Arcana wraz z dodatkami, natomiast jej premiery spodziewajcie się w drugiej połowie lipca. Przypomnę Wam, że Machina Arcana to kooperacyjna, taktyczna, przygodowa gra dla od jednego do czterech graczy. Możecie ją sobie nieco dokładniej zobaczyć i posłuchać o tym, jak się w nią gra w mojej recenzji na kanale. Serdecznie odsyłam. Natomiast w samej grze jako uczestnicy wcielacie się w badaczy wrzuconych w straszliwe czeluści, starając się przetrwać i przejść kolejne rozdziały jednej z wielu opowieści grozy. I nawet jeśli zdołacie pozostać przy życiu do końca całej historii, to w finale każdego scenariusza będziecie musieli zmierzyć się ze specjalnym wyzwaniem. Sama gra to niewątpliwie unikatowe otoczenie, interaktywny ekwipunek, wyjątkowa mechanika walki i liczne taktyczne wybory stanowiące integralną część fabularnego doświadczenia, które, jak zapewnia wydawca, gwarantuje głębokie zanurzenie się w uniwersum oraz dużą regrywalność. Jak to wszystko się prezentuje? Zapraszam na swoją recenzję. A teraz doskonała wiadomość, również od wydawnictwa Galakta dla wszystkich graczy solo i nawet takiej solowej rozgrywki spróbowałam i o szczurołapie opowiedziałam Wam w piątkowym odcinku premier, więc możecie się nieco dokładniej przyjrzeć tej planszówce, zobaczyć, jak groźne są szczury, które jako szczurołapy musimy wyłapać i zebrać magiczny ser. Premiera tej planszówki już w najbliższym tygodniu, czyli piątego lipca, a w samej grze, jak powiedziałam, wcielacie się w tytułowego szczurołapa, czyli jedyną osobę, która zdolna jest poradzić sobie z problemem miasteczka Bri, czyli właśnie tym zasypem szczurów, które panoszą się po królestwie, mnożą i zjadają magiczny ser. Aby więc zwalczyć tą szczurzą hordę, należy użyć wszystkich swoich umiejętności, odwagi, sprytu, należy najeść się sera, a właściwie aktywować swoje specjalne zdolności, aby też pokonać arcyszczura, czyli takiego szczurzego bossa, który czeka na końcu gry. Jakiś czas temu wydawnictwo Albi Polska poinformowało nas o swoich wydawniczych planach na ten rok związanych z grą Detective City of Angels. Teraz informuję, że już tej jesieni ta planszówka nakładem właśnie polskiego wydawnictwa Albi ma ukazać się na naszym rynku. Detektywi, czyli my, gracze, muszą zbierać dowody i ślady, a każda sprawa to starannie skonstruowana łamigłówka, która może rozwiązać się w różny sposób w zależności od działań detektywów, czyli graczy, co pozwala na stworzenie historii opartej na rozwijającej się fabule.
Nowość zapowiedziana przez wydawnictwo Granna z serii tych nieco bardziej złożonych planszówek, czyli z serii Granna Expert, a mówię tutaj o grze Printing Press, z pewnością zadowoli wszystkich fanów i miłośników ich wcześniejszej planszówki z tego samego uniwersum, czyli Gutenberga. W grze Printing Press bowiem zadaniem graczy będzie efektowne zrealizowanie zleceń drukarskich, a zatem macie przygotować się na szybką i dynamiczną rozgrywkę pełną taktycznych decyzji, o czym zapewnia wydawca. Jeśli chodzi o nowość zapowiedzianą przez wydawnictwo Lucrum Games, to ten śląski wydawca pokusił się o pewien graficzny zabieg związany z okładką swojej najnowszej gry, czyli polskiej wersji językowej gry After Us, która u nas na naszym rodzimym rynku będzie miała tytuł Zamiast nas. Otóż w miejsce wieży Eiffla, która pojawiła się oryginalnie w grze wydawanej we Francji, u nas pojawi się Pałac Kultury. Sama gra oferuje oryginalną, jak zapewnia wydawca, i innowacyjną mechanikę linii aktywacji. Poprzez zestawienie czterech kart na ręce gracze będą zbierać zasoby i akcje, z których skorzystają w danej turze. Dlatego konieczne jest taktyczne planowanie kolejności. Sama gra ma oferować wiele strategii zwycięstwa dzięki stu dwudziestu unikalnym kartom plemion, które wzbogacają ośmiokartową talię startową. Zamiast nas zapewnić ma również bogatą rozgrywkę bez długotrwałych przestojów, trwającą mniej niż godzinę, niezależnie od tego, czy gra się solo, czy też w maksymalną liczbę graczy, czyli na sześć osób. Kolejna informacja od wydawnictwa Lucrum Games skierowana jest specjalnie dla tych z Was, którzy czekają na grę Dochodzenie od tego wydawcy. Otóż jak informuje Lucrum Games, już w ten poniedziałek rozpoczyna się przedsprzedaż tej planszówki wraz z dodatkiem i co istotne, to rozszerzenie będzie pasowało do starszej wersji. Przypomnę Wam, że Dochodzenie to gra, w której wszyscy gracze są podejrzani. Jako detektywi przybywacie na miejsce zbrodni i wygląda na to, że tym razem ktoś spłoszył sprawcę, bo ten nie zdążył po sobie posprzątać. A zatem spośród wielu podejrzanych przedmiotów rozrzuconych wokół musicie wydedukować, jaka była metoda zbrodni oraz zidentyfikować dowód koronny w celu złapania i skazania zabójcy. Teraz, moi drodzy, mam dla Was news wyjątkowy i tak naprawdę to Michał powinien go zaprezentować, ale myślę, że i do tego dojdzie. Dlaczego Michał? I mówię tutaj o naszym planszowym wikingu, który co niedzielę przedstawia Wam nowości z Kickstartera, ponieważ Michał jest współtwórcą swojej pierwszej, w jego wypadku, gry, którą tworzy wraz z Przemkiem. Jeszcze w tym roku na Kickstarterze ma pojawić się kampania Villagers of the Oakdale. To gra o mechanice Roll and Write, inspirowana Settlersami, jak twierdzą obaj twórcy. Ma być to dynamiczna europlanszówka skierowana dla średnio zaawansowanych graczy. Jeśli chcecie poznać więcej szczegółów na temat tego Roll and Write'a, to zmotywujcie Michała, aby nagrał dla Was specjalnego newsa, może w następnym albo kolejnym odcinku Board News.
Hejże, tu Michał. W przeszłości odbyła się kampania łowców z przyszłości, konkretnie z dwa tysiące sto czternastego roku. Aktualnie trwa kampania kolejnej części, rozgrywającej się w przeszłości. Łowcy tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dwa to kooperacyjna gra dla jednego do czterech graczy, w której wcielacie się w tytułowych bohaterów przemierzających otwarty, postapokaliptyczny świat z przełomu średniowiecza i renesansu. Będziecie poszukiwać przygód i odkrywać tajemnicę dziwnej i morderczej mgły spowijającej krainę. Cała historia opiera się o księgę fabuły, a także setki kart wydarzeń zwiększających regrywalność. W trakcie rozgrywki będziecie otrzymywać zlecenia, czyli po prostu misje do wykonania. Zajmie to od trzydziestu do sześćdziesięciu minut. W zależności od pory dnia, pogody, a także lokacji, do której będziecie musieli się udać, istotnym elementem będzie dobre przygotowanie się i zabranie odpowiedniego ekwipunku. A ten będziecie mogli kupić albo stworzyć samodzielnie dzięki rozbudowie swojego wozu o na przykład laboratorium, warsztat, stół łuczarza i tak dalej. Same modyfikacje broni zapowiadają się bardzo ciekawie, bo oprócz dodawania na przykład kolejnego ostrza do miecza, będziecie mogli również wykuć na nim magiczne runy. Oprócz tego w grze nie mogło zabraknąć rozwoju postaci i innych elementów znanych Wam bardzo dobrze z przygodówek i dungeon crawlerów. Jeżeli więc chcecie zabłądzić we mgle, czas na wsparcie macie do trzeciego lipca. Firefly to serial sprzed dwudziestu lat. Jeżeli tego nie wiedzieliście, najwyraźniej nie jesteście jego fanami, dlatego najlepiej jak zamknięcie oczy i po prostu posłuchacie o specjalnej edycji gry na jego podstawie z okazji dziesięciolecia, czyli Firefly The Game. Jest to kosmiczna przygodówka dla jednego do, uwaga, dziesięciu graczy, w której latacie pomiędzy galaktykami i wykonujecie różne zlecenia. Oprócz statku kosmicznego z kapitanem na czele, będziecie mogli rekrutować załogę, wyposażać ją i tak dalej. Cel gry będzie różnił się w zależności od kombinacji dwóch wylosowanych na początku gry kart. Może więc okazać się, że nastąpiła recesja i walczycie o każde zlecenie, jakie tylko będzie dostępne, albo staracie się zostać jednym z najlepszych kosmicznych piratów, atakując innych graczy. Niektóre dodatki wprowadzają kolejne warianty, a skoro już o dodatkach mowa, to znajdziecie tutaj osiem zawierających nowe zasady, a także siedem ulepszających komponenty. Pomimo masy kontentu oferującego ogromną regrywalność, gra jest stosunkowo prosta, dzięki czemu może zostać fajnym gatewayem do świata planszówek. Zwłaszcza że możecie dostać ją w polskiej wersji językowej. Dlatego warto przemyśleć jej wsparcie, nawet jeżeli nie jesteście fanami serialu. A jeżeli go uwielbiacie, cóż, czas na wsparcie macie do szóstego lipca.
W grze Inventions – Evolution of Ideas przejmujecie kontrolę nad całymi społeczeństwami, które walczą o prym w dziedzinie innowacyjności. Zagracie w nią od jednego do czterech graczy, a ich ilość wydłuży rozgrywkę od godziny do niemalże trzech. Będzie ona podzielona na sześć er, z czego pierwsza to tylko jedna runda, a ostatnia to punktowanie. W trakcie pozostałych wynajdujecie różne wynalazki i dzielicie się nimi ze światem. Jednak aby do tego doszło, będziecie musieli przejść cały proces od pomysłu aż po realizację. Co ciekawe, będziecie mogli realizować pomysły innych nacji, jeśli posiądziecie odpowiednie technologie i uczonych z danej dziedziny. Jedną z kluczowych mechanik w grze są akcje łańcuchowe. Jeżeli posiadacie specjalne żetony owych akcji, będziecie mogli wykonać dodatkowe ruchy powiązane z głównymi, na które się zdecydowaliście. Ilość żetonów akcji łańcuchowych zależy od waszej pozycji na torze wpływów. Nie jestem w stanie w tak krótkim czasie przedstawić wam wszystkich zasad, ale gorąco polecam zainteresować się grą, zwłaszcza jeżeli jesteście fanami Lacerdy. Możecie nawet przetestować ją na Tabletopii, a czas na wsparcie macie do dziewiątego lipca. To tyle na dziś. Dzięki i do następnego.
I na koniec tego wydania Board News, moi drodzy, tradycyjnie dział wydarzeń, a w nich e, informacja o tegorocznych targach w Essen. Jeśli planujecie wyprawę, to, e, to będzie ona się odbywać między piątym a ósmym października i w ramach ciekawostki w tym roku organizatorzy ujawnili maskotkę targów, którą jest kociak, a co może być dla Was ciekawe i interesujące, to ów kotek poszukuje imienia. A zatem jeśli macie jakieś pomysły, to Wasze propozycje możecie składać na stronie targów do czwartego lipca. A zatem czasu jest niewiele, ale z pewnością będziecie w tym zakresie kreatywni. Kiedy już wrócicie z tegorocznych targów w Essen w październiku, to w listopadzie, a konkretnie osiemnastego i dziewiętnastego listopada możecie wybrać się nad morze na festiwal Ale Gramy. Kolejna edycja tej imprezy zaplanowana jest przez organizatora, czyli sklep z planszówkami Ale Planszówki, właśnie na osiemnastego i dziewiętnastego listopada, ale tym razem organizator zadbał o to, aby festiwal odbył się na większej przestrzeni, a konkretnie w Amber Expo w Gdańsku. To oznacza, że będzie więcej powierzchni nie tylko dla wystawców, wydawców, ale przede wszystkim dla Was, dla graczy, bowiem, jak informują Ale Planszówki, przewidziana jest masa atrakcji, czyli ogromny games room, wypożyczalnia gier, pokazy gier, bitewnych turnieje, rozgrywki w R P G, nauka malowania figurek, prelekcje, pokazy i wiele, wiele innych atrakcji. I jak zapewnia organizator, dla najmłodszych również ma być przygotowane coś specjalnego.
Zanim się z Wami dzisiaj pożegnam, przypomnę Wam o cotygodniowej promocji, specjalnej ofercie, która przygotowana jest jak zawsze przez nasz partnerski sklep Księgralnia, a zatem jeśli chcecie powiększyć swoje kolekcje gier planszowych, niekoniecznie wydając na to krocie, to zapraszam Was do opisu poniżej, gdzie znajdziecie szczegóły tej oferty. I tradycyjnie, jak co niedzielę, do propozycji od Księgralni dołącza również propozycja na kolejną nową planszówkę, być może w Waszej kolekcji gier planszowych, tym razem od sklepu Ale Planszówki. I jak zawsze szczegółów, a także odnośnika do strony sklepu szukajcie w opisie poniżej. Zachęcam Was do korzystania. Dzięki serdeczne, moi drodzy, jak zawsze życzę Wam super niedzieli i bardzo proszę o aktywność w postaci kciuków w górę i komentarzy. No i oczywiście zapraszam Was na kolejne nagrania w tygodniu, a zatem do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black.